Witamy Państwa na konferencji prasowej klubu Koalicja Obywatelska. Adam Szłapka, Paweł Poncyliusz. Dziś jesteśmy po to, żeby pokazać Państwu reklamę, której nie dało się zmieścić na jednym billboardzie. Dlatego jest to reklama multimedialna, w której pojawia się kilkanaście slajdów, ponieważ jak chce się opisać wszystkie, e, wszystkie patologie, które prezentuje dzisiaj telewizja publiczna, to tego już nie da się zmieścić na jednej planszy, żeby ona była dobrze czytelna. Chwila informacji na temat, na temat tego, co w tej, co w tych slajdach, co w tych informacjach odnośnie telewizji publicznej. Adam Szłapka.
Szanowni Państwo, pan premier Gliński w jednym z wywiadów w chwili szczerości powiedział: władza wykorzystuje telewizję dla własnej propagandy. I tak wszyscy wiemy, tak w istocie jest. Propaganda mediów publicznych i telewizji publicznej realizowana za państwowe pieniądze już przechodzi wszelkie oczekiwania. To mamy do czynienia z hejtem, z nienawiścią, z kłamstwami, z manipulacjami i z przemilczeniami. To w telewizji publicznej mieliśmy do czynienia z obrzydliwą, absolutnie nagonką na Pawła Adamowicza. Mieliśmy manipulację i nagonkę na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Mieliśmy manipulację i nagonkę dotyczące y, Ślązaków, osób L G B T i tak dalej, i tak dalej można wymieniać. Y, były manipulacje dotyczące sędziów. Ale też jest bardzo wiele spraw, o których z mediów publicznych nie dowiemy się. Na przykład, jak bardzo rosną produkty, jak bardzo spadła pozycja Polski na arenie międzynarodowej. Telewizja publiczna jest wprost wykorzystywana w kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości, czy teraz Andrzeja Dudy. Nie możemy mówić o żadnej niezależności telewizji publicznej, kiedy podstawowi dziennikarze, w zasadzie wszyscy pracownicy mediów publicznych, takich na, na przykład jak Danuta Holecka czy Michał Adamczyk, ich wynagrodzenie zależy wprost od podpisu Andrzeja Prezydenta. To Andrzej Duda w styczniu podpisał ustawę o przekazaniu dwóch miliardów na telewizję publiczną i to z tych pieniędzy przecież są wynagradzani pracownicy mediów publicznych. Trudno w takim razie mówić o ich niezależności, ale z całą pewnością możemy mówić o tym, że telewizja publiczna pełna jest nienawiści, propagandy i manipulacji. Dlatego dzisiaj uruchamiamy, na krótko co prawda, bo wszyscy to widzimy na co dzień, ale program T V P Hate i T V P Nienawiść, który w zasadzie praktycznie nie różni się od T V P Info.
Nie dowiemy się z telewizji publicznej, że bilans oddanych dróg ekspresowych i autostrad pomiędzy rządem P O P S L a rządem Prawa i Sprawiedliwości, no to jest duża przestrzeń. Ale dowiemy się właśnie z tego, z tych slajdów. Nie dowiemy się również, że wydłużyły się kolejki do specjalistów w publicznej służbie zdrowia. Dowiemy się tego z tych, z tych plansz. Nie dowiemy się również o tym, że wydłużyły się kolejki i dłuższy czas orzekania w sądach. Cała reforma sądów była dedykowana i uzasadniana temu, że długo obywatele czekają na sprawiedliwość. Ta sprawiedliwość przychodzi jeszcze dłużej niż przed zmianami w sądzie. Nie dowiemy się również o wielu innych faktach dotyczących sytuacji polskiej, polskiej sytuacji gospodarczej, poza cukierkowaniem i taką gierkowską, ordynarną propagandą. Ale to, że się nie dowiemy, to jest powiedzmy rzecz, którą dowiemy się od innych telewizji i z innych źródeł internetowych, ale to, że telewizja publiczna, która ma wpisana misję w sobie, która ma być obiektywnym przekazywaniem informacji, jest dzisiaj e, miejscem, w którym podpuszcza się jednych na drugich, różne grupy, e, grupy e, społeczne, że my jako posłowie, odwiedzając nasze okręgi wyborcze, spotykając się z wyborcami, nie tylko wyborcami Koalicji Obywatelskiej czy wyborcami opozycji, ale również wyborcami Prawa i Sprawiedliwości, słyszymy kropka w kropkę cytowane paski z telewizji publicznej, które zieją nienawiścią, gdzie ludzie po prostu dostają dla tej nienawiści dodatkową karmę, z której mogą korzystać w dyskusjach ze znajomymi, ale również i z politykami. To jest skutek właśnie nieobiektywnej telewizji publicznej i takiej telewizji, która powinna pokazywać e, zwykłą informację, a dzisiaj tylko jest telewizją jednego aktora, tym aktorem jest Andrzej Duda.
Szanowni Państwo, dzisiaj ta e, nasza instalacja, te wystawy pasków, takich, które możemy odczytać w T V P, przepełnionych nienawiścią, ale też to, co przez telewizję jest pomijane i te wszystkie grupy, które są wykluczane i hejtowane przez T V P, rusza. Trochę czasu spędzi w Warszawie, na pewno ruszy dalej na południe. Myślę, że trafi do województwa świętokrzyskiego i na pewno dzisiejsza ta wystawa odwiedzi miejscowość Końskie i tam na pewno trochę czasu spędzi. Jeśli są jakieś pytania, zapraszamy.
Panie Wojewódzki, panowie skomentują agresywne zachowania służby z hasłem Nitrasa? Czy często przejawia agresywne zachowania, chociażby ataki na Janusza Cieszyńskiego czy Sebastiana Kaletę?
Bo... Ja mogę. Ja widziałem zdarzenie w Dębicy, gdzie poseł Nitras próbował uciszyć kilkunastu zwolenników Andrzeja Dudy, którzy próbowali zagłuszyć wiec wyborczy Rafała Trzaskowskiego. Była również tam pani poseł Agnieszka Pomaska. Skończyło się na tym, że to ona została szturchnięta kilkakrotnie przez, przez narowistych wybo- wyborców Andrzeja Dudy, a kiedy poskarżyła się zabezpieczającym całą imprezę policjantom, to policjanci ją spisali. Także ja nie wiem, kto jest tak naprawdę tą stroną, która cierpi, ale na własne oczy widziałem, cierpi od, od Sławomira Nitrasa, ale sam na własne oczy widziałem w Dębicy, że Sławomir Nitras próbował przekonać tych panów od Andrzeja Dudy, żeby troszkę się uciszyli albo odeszli kilka kroków od, od tego wiecu, co spowodowało dodatkową, dodatkową agresję, wymachiwanie jakimiś figurkami. Skończyło się to tym, że jedna z pań, niezwiązana z, z Koalicją Obywatelską, nie, nie będąca radną, pokazywała mi rozciętą rękę, bo właśnie ten pan, wymachując jakąś figurką, oganiał się od wszystkich wokół i spowodowało to no właśnie straty na, na ciele, a nie, nie był to, broń Boże, Sławomir Nitras. Narowistość wyborców Andrzeja Dudy pokazuje tylko jedno. Ta władza się boi. Ta władza się boi, że za chwilę będzie wyprowadzana z Pałacu Prezydenckiego. No i rozumiem, że to uruchamia całą taką kolejną akcję nienawiści już nie tylko przez szkiełko telewizora, ale również przez aktywistów, którzy biegają na różnego rodzaju spotkania i, i są w bezpośredniej odległości wobec, wobec głównego aktora, w tym przypadku Rafała Trzaskowskiego. Sławomir Nitras musi chronić przede wszystkim Rafała Trzaskowskiego, bo to jest jego też powinność, jak każdego z nas posłów, żeby dbać o to, aby nasz kolega był, był bezpieczny, a niestety nie jest przez, dzięki wyborcom Andrzeja Dudy.
Ale czy chronić tak intensywnie? Pytam o konkretne zachowania chociażby z Sebastianem Kaletą w ostatnim tygodniu przed konferencją w sprawie.
No żeby, żeby była jasność, to z tego, z tego co wiemy, to pan minister Kaleta chciał wejść po prostu na konferencję. Natomiast no faktycznie my też apelujemy do wszystkich wyborców, żeby obniżyć poziom tych emocji, ale żeby się w pełni zmobilizować i zmienić to i wybrać Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich.
Czy Rafał Trzaskowski pierwszy W Polsce
No, mamy dzisiaj dużą konferencję w, w, w Lesznie, także, także tam jest debata dostępna do, dla wszystkich, absolutnie wszystkich redakcji.
Ja mam pytanie o reakcję Andrzeja Dudy, prezydenta Andrzeja Dudy na, na artykuł na jego temat w Fakcie, kiedy on to określił to słowami, że Niemcy próbują ingerować w wybory w Polsce. Z czego panu zdaniem wynika taka reakcja?
No, moim zdaniem z tego, że pan prezydent się boi tego, że no, cała prawda o tej sprawie ułaskawienia ujrzy światło dzienne. To pan prezydent próbował bagatelizować tą sprawę, a moim zdaniem w sposób absolutnie obrzydliwy, nazywając tą sprawę sprawą rodzinną. Natomiast atakowanie niezależnych mediów w taki sposób jest czymś, co się nie mieści w standardach państwa demokratycznego. Tym bardziej, że akurat zaatakował pan prezydent spółkę, która ma kapitał niemiecko-amerykański, ale rozumiem, że przez usta atak na Amerykanów panu prezydentowi nie przeszedł.
A dr- druga rzecz jest taka, że z, z ust wielu przedstawicieli rządu słyszymy, jak to świetne są relacje polskiego rządu z władzami Niemiec przy okazji polityki europejskiej, jak to się dobrze współpracuje, że to dzięki polskim głosom Ursula von der Leyen została szefową Komisji Europejskiej. Więc tu jest, bym bardziej traktował to jako narrację na, na, na dany dzień dla wyborców Andrzeja Dudy i ucieczkę od odpowiedzialności za uniewinnianie pedofila przez prezydenta R P. A jednocześnie nie, prezydent R P nie staje w, w obronie, e, w obronie żołnierza, który przy okazji Nangar Khel został skutecznie skazany. I to tam należało, panie prezydencie, dokonać uniewinnienia, o to zadbać, a nie jakiegoś pedofila. Chyba że znowu za tym pedofilem coś dalej się kryje, ale tego nie potrafię sobie, znaczy wolę o tym nie myśleć i nie, nawet nie spekulować, bo to, to brzmi groźnie, bo albo to jest tak, że Andrzej Duda ma taki bałagan w swojej kancelarii prezydenta, że nie wie, co do końca podpisuje, albo robi to bardzo świadomie, a to jeszcze gorzej o nim świadczy.
Jeszcze mam pytanie w kwestii, w kwestii obrazu posła Nitrasa. Czy będzie, czy poniesie jakiekolwiek konsekwencje związane z tym, czego się dopuścił względem ministra Kalety, czy będziecie pan, panowie jednak bronić takiego zachowania?
Ja mam nadzieję, że też pan minister Kaleta poniesie konsekwencje i wtedy możemy rozmawiać o jakiejkolwiek odpowiedzialności, żeby za- zaczął pracować w Ministerstwie Sprawiedliwości, a nie biegać po, po oczyszczalni Czajka. Bo wydaje mi się, że minister jest bardziej od, od funkcjonowania w ministerstwie do wypełniania swoich obowiązków jako minister, a pan Kaleta zaczął gdzieś mm, przemieszczać się między performer, Performance'em, aktywistą wyborczym, woluntariuszem. Nie wiadomo, w jakiej funkcji w tej czajce się znalazł. Czy jest już dziennikarzem telewizji publicznej, jeszcze tylko telewizja nie zdążyła mu legitymacji prasowej wydać. No nie wiemy za bardzo, z jakiego powodu pan Kaleta się tam znalazł. Ale rozumiem, że również pan minister Kaleta jest dzisiaj nerwowy, bo wie, że istnieje poważna szansa na wyprowadzenie Andrzeja Dudy, którego bardzo chętnie będę z Pałacu Prezydenckiego czule żegnał. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie ma pytań.
Jeśli nie, bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Miłego dnia.